Kontrola jest najwyższą formą zaufania.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu WZ z biznesem podyplomowo. To taki podcast, takie miejsce, gdzie spotykamy się z ekspertkami i ekspertami, którzy nie tylko zajmują się dydaktyką i nauczaniem, ale także są specjalistami w swoim fachu, pracują w zawodzie, no i czasami tę wiedzę przekazują dalej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o takim temacie, który pomaga organizacjom skuteczniej, odpowiedzialnie, a przede wszystkim przejrzyście działać i mowa tu o audycie i kontroli wewnętrznej. Moim i Państwa gościem jest pani dr Katarzyna Trzpioła, ekspertka w zakresie finansów, rachunkowości i audytu, wykładowczyni akademicka i praktyczka z wieloletnim doświadczeniem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy wszystko się zgadza to, co powiedziałem?
No chyba tak. Można by jeszcze trochę więcej wymieniać.
Okej, to do tego prawdopodobnie przejdziemy później, ale teraz zaczniemy, jak to się mówi, od początku. Pani doktor, jak to się stało, że finanse i kontrola wewnętrzna stały się pani codziennością? To był plan, przypadek, jakaś zawodowa miłość z rozsądku? Jak do tego doszło?
Śmieję się, że z mlekiem matki wysłałam.
O proszę.
Nie, to zależy przede wszystkim od ludzi, których się po drodze spotyka. I ja jestem pokoleniem szalonych lat 90. Wtedy wchodziłam w swoją karierę zawodową, tak to nazwijmy, i miałam szczęście spotkać bardzo dobrych nauczycieli i w liceum ekonomicznym, i później tutaj na studiach. I tak się potoczyło, że dobrzy ludzie, których się słucha, poprowadzą, pomogą znaleźć to, co się lubi robić w życiu i w to wierzę.
A gdyby nie audyt i kontrola wewnętrzna, to co by to było?
Nie wiem, nigdy się nie zastanawiałam. Znaczy, rachunkowość jest tak pojemna, audyt i kontrola wewnętrzna to jest tylko wycinek szeroko rozumianej rachunkowości, więc myślę, że znalazłabym coś innego też.
O.
Zresztą ja patrzę na rachunkowość, tak mnie też nauczono, jako taki system całościowy, taka soczewka, w której można znaleźć wszystko to, co się dzieje w danej organizacji, w jej otoczeniu, przełożyć to na język nie tylko liczb, bo rachunkowość jest kojarzona z liczbami, ale to jest nie tylko język liczb, więc to jest fascynujące zajmować się tak szeroką dziedziną.
Nie miała pani nigdy takich planów, na przykład zostanę weterynarzem, albo lekarzem, albo jakieś takie zawody, które często w takich wczesnych dziecięcych latach w nas kiełkują? Czy pani od początku pomyślała, okej, pójdę w tym kierunku?
Kiedyś chciałam być nauczycielką, bo to To były takie tradycyjne kiedyś dni nauczyciela w szkole, że dzieci uczyły w podstawówkach zamiast nauczycieli, więc ja chciałam być nauczycielką. Potem stwierdziłam, że nigdy w życiu, a teraz wylądowałam i uczę duże dzieci, <laughs> bo chcę, żeby każdy miał w sobie trochę odrobinę dziecka i nawet jak mam studentów, którzy mają 50-60 lat, to się śmiejemy, że tutaj odkrywają swoją drugą młodość.
I też pani mówi, drogie dzieci, dzisiaj sobie porozmawiamy o rachunkowości. Czy to tak nie działa?
Nie, no tak nie <laughs> działa już.
<laughs> Jasne.
Ale zawsze zajęcia są sprowadzone z uśmiechem i takim przymrużeniem oka, bo tylko nawet jeżeli mówimy o rzeczach, które są bardzo poważne, a rachunkowość, audyt to są zagadnienia bardzo poważne i bardzo ważne, to w momencie, kiedy się o nich opowiada właśnie i z pasją, i też w taki przyjazny sposób dla słuchacza, dyskutuje się ze słuchaczami, bo to też jest bardzo ważne, to ta wiedza zupełnie inaczej się przyswaja.
Czy praca w audycie to raczej taka spokojna analiza i porządek, czy czasem to raczej trochę chaosu, szybkie decyzje, adrenalina?
Różnie. To zależy tak naprawdę od organizacji, w której są realizowane zadania audytu. Po pierwsze, audyt jest bardzo różny, bo my tutaj przede wszystkim kojarzymy audyt z badaniem sprawozdań finansowych, ale jest ten audyt wewnętrzny, który jest realizowany i w jednostkach sektora finansów publicznych, i jest realizowany w spółkach giełdowych. I w tej chwili coraz więcej podmiotów, które nie ma obowiązku posiadania u siebie organizacyjnie funkcji audytu, decyduje się z różnych powodów na przeprowadzenie tych czynności, także w różnych obszarach, bo mówimy o audycie finansowym, mówimy o audycie śledczym, mówimy o audycie operacyjnym, o audycie marketingu, więc to, czy jest spokój, czy jest brak tego spokoju, zależy po prostu od tego, w jakim momencie wyzwań jesteśmy. Natomiast powiem tak, przy audycie potrzeba bycia omnibusem, bo audytor musi patrzeć tak holistycznie na podmiot, organizację, w której pracuje, czy z którą pracuje, i musi być niesamowicie taki umysł analityczny, żeby wychwycić to, co jest rzeczywiście istotne.
A tak z technicznego bardziej punktu widzenia, ale też subiektywnie, trudniej jest wyłożyć takie zawiłości kontroli wewnętrznej na zajęciach, na uczelni, czy raczej przebrnąć przez te realne wyzwania w organizacjach?
Tu nie ma <laughs> dobrej odpowiedzi, bo jedno jest wyzwaniem i drugie jest wyzwaniem. Inaczej pracujemy w małych organizacjach, inaczej pracujemy w dużych organizacjach, inaczej wygląda ta praca w momencie, kiedy to jest audyt robiony w związku z jakimś negatywnym wydarzeniem. W tej chwili dzieje się bardzo dużo w sferze cyberbezpieczeństwa i tutaj audytorzy też mają bardzo dużo pracy, także od tej strony finansowej. Praca ze studentami, ze słuchaczami studiów podyplomowych też jest bardzo różna. My Takie zaczątki audytu wykładamy na studiach licencjackich, na studiach magisterskich, natomiast na studia podyplomowe to jest taka śmietanka, bo tutaj to nie jest wykład, to jest rozmowa, to jest dyskusja, to jest szukanie i rozwiązywanie problemów. I więc tutaj nawet tych zajęć na różnych tokach studiów, oczywiście też z punktu widzenia takiego przekazu nie można porównywać.
Podobne pytanie zadawałem już w odcinku z Filipem Wójcikiem w kontekście Akademii ESG, ale jak jest na tym kierunku studiów podyplomowych? Czy raczej to są już, czy uczestnikami tych studiów są osoby, które już pracują w audycie i już są wewnątrz tej struktury, wewnątrz tej organizacji, czy raczej częściej jest, że ktoś chce się na przykład przekwalifikować i mówi: zacznę od studiów, a dopiero potem rozpocznę pracę. Jakie są Pani obserwacje?
Najczęściej są to praktycy. I praktycy z bardzo różnym doświadczeniem. Tutaj, chociaż miałam kilka lat temu studenta naszych studiów magisterskich, który chyba na 5. roku zachłysnął się badaniem sprawozdań finansowych i powiedział, że chce rozwijać się w audycie wewnętrznym akurat. Więc przyszedł od razu po studiach, ale łączył oczywiście te studia podyplomowe z pracą. Natomiast zdecydowana większość osób, które przychodzą na studia audytu i kontroli wewnętrznej, to są osoby, które mają mniejsze lub większe doświadczenie w czynnościach kontrolnych, w czynnościach audytowych. Oni są z bardzo różnych organizacji, bo są i osoby, które pracują w spółkach giełdowych, są osoby, które pracują w administracji publicznej, w samorządzie lokalnym, są pracownicy uczelni publicznych, nie tylko Uniwersytetu Warszawskiego, ale w każdej edycji mamy po 2-3 osoby, które pracują na przykład przy rozliczaniu projektów unijnych i przychodzą tutaj po taką bardzo konkretną wiedzę dotyczącą procedur, dotyczącą realizacji właśnie tych funkcji audytu i kontroli wewnętrznej. I to, co jest chyba najcenniejsze, dzielą się też tą wiedzą, którą oni mają. Tutaj zawsze jak na zakończenie studiów rozmawiamy z uczestnikami, co było dla nich najważniejsze, to oni mówią, że wymiana wiedzy nie tylko z osobami prowadzącymi, bo osoby prowadzące to też są praktycy, natomiast też stawianie tych problemów, które są w prawdziwych organizacjach, dzieją się tu i teraz, bo tak naprawdę na zajęciach są podejmowane te tematy, z którymi przychodzą uczestnicy. Tak jak wybuchła wojna, to były zajęcia, były problemy, które były poświęcone temu, jak należy zareagować, budując, rozbudowując system kontroli wewnętrznej w momencie, kiedy jest sytuacja kryzysowa. W momencie, kiedy był COVID i musieliśmy się przenieść na pracę zdalną, to też te tematy wchodziły w zagadnienia na bieżąco poruszane, więc problemy są teraźniejsze, tak? I to jest, myślę, że taka największa wartość dodana tych studiów i dlatego tu przychodzą przede wszystkim praktycy.
Mhm.
Audyt i kontrola wewnętrzna mogą kojarzyć się często z czymś sztywnym, sztampowym, a nawet z taką kontrolą, czy też bardzo brzydko, choć obrazowo mówiąc, czepianiem się dla zasady. Co według Pani jest takim najbardziej niesłusznym, nieprawdziwym, ale jednak stereotypem na temat tego zawodu czy tego kierunku?
To, co kiedyś zostało powiedziane, już przypisywane są te słowa wielu niesławnym ludziom w historii, że kontrola jest najwyższą formą <laughs> zaufania. To jest niestety stereotyp, natomiast w tej chwili na kontrolę trzeba patrzeć, na kontrolę, na audyt jako na doradcę, tak, bo żyjemy w bardzo burzliwych czasach. Każda organizacja spotyka się z przeróżnymi wyzwaniami i rolą po pierwsze kontroli wewnętrznej jest zapewnienie tego, że nieważne co się dzieje, jak się dzieje, my będziemy działali. Czyli tutaj kontrola wewnętrzna wychwytuje na bieżąco pułapki, nieścisłości, błędy ludzkie, błędy systemowe. Natomiast audyt z boku stoi i doradza, tak? On sonduje to, co może wydarzyć się, zarówno pozytywnego, jak i negatywnego, bo też ryzyko my postrzegamy przede wszystkim jako prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia niekorzystnego, natomiast ryzykiem jest również to, że coś nam pójdzie za dobrze. Więc audyt i kontrola to jest w tej chwili taki doradca każdej organizacji, w każdej organizacji. I to, co powiedziałam wcześniej, od osób, które zajmują się audytem, kontrolą wewnętrzną, wymagane jest tak bardzo szerokie umiejętności, takie holistyczne spojrzenie na jednostkę. Ja nie mogę się skupiać tylko i wyłącznie na liczbach, dlatego że te liczby są pochodną tego, co robi marketing, tego, co robi sprzedaż, tego, co się dzieje w produkcji, tego, że naukowiec chce wystąpić o jakiś grant. I ja muszę rozumieć przede wszystkim, może nie w szczegółach znać, ale rozumieć to, jak działa ten obszar organizacji, który wpływa właśnie na finanse. I muszę też w ten sposób, jak rozumiem to, jak to działa, jestem w stanie wyobrazić sobie i też zidentyfikować te ryzyka i podpowiedzieć tym osobom, które są odpowiedzialne właśnie za ten marketing, produkcję, sprzedaż, projekty unijne, czy zarządzanie w jakimkolwiek innym obszarze. Słuchaj, tu może być problem. Słuchaj, tu mamy szansę. Tu na to trzeba zwrócić uwagę. I to jest przede wszystkim rola audytu kontroli wewnętrznej. Trochę z różnych pułapów patrzymy na nie, ale przede wszystkim doradca, taki czerwony sygnalizator, ale w takim bardzo dobrym tego słowa znaczeniu, pomocnik. Tak, ja bym powiedziała, funkcja pomocnicza, doradcza najważniejsza.
Czyli tak podsumowując, powiedziała Pani o tym czerwonym sygnalizatorze, to idąc w to dalej, czyli Dobry audytor, specjalista do audytu i kontroli wewnętrznej, nie jest takim hamulcem, tylko bardziej GPS-em, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czyli jest bardziej nie tym spowalniaczem, ale doradcą.
Doradcą, takim strażnikiem, żeby nie wejść na złą drogę, <laughs> tak bym może też tutaj powiedziała. I właśnie to GPS to mi się stwierdzenie <laughs> bardzo podoba.
Ale czy zawsze tak było? Bo chyba się zmienia trochę, przynajmniej postrzeganie tego zawodu, prawda? Tej funkcji.
Zmienia się, zmienia się, tak jak się zmienia otoczenie. My jeszcze 10 lat temu na ryzyka patrzyliśmy zupełnie inaczej. W tej chwili patrzymy na te ryzyka zupełnie inaczej. Więc dlatego audyt też się zmienia. On się dostosowuje do tego, jak zmieniają się organizacje. Kiedyś, nie wiem, 15 lat temu, tak patrząc z perspektywy historii, to rzeczywiście była to bardziej taka funkcja kontrolna, analityczna, sprawdzająca, taka troszeczkę może blokująca pewne działania, a w tej chwili audyt bardzo często, mimo że tego nie ma na przykład wpisanych w zadaniach ustawowych, tutaj mam na myśli przepisy ustawy o finansach publicznych, ale czasami inicjuje pewne działania, tak? Jest prowodyrem zmian i to najczęściej takich zmian na lepsze, tych wymogów, żeby organizacja się rozwijała, żeby efektywniej wykorzystywała swoje zasoby, no przede wszystkim ten zasób ludzki, bo to jest najważniejsze.
Wracając jeszcze do tych ciągłych zmian i do tych ryzyk, rzeczywiście, gdyby tak sięgnąć wstecz, no to ma to całkiem sporo sensu. 10 lat temu kto z nas spodziewałby się, że w ciągu najbliższych 10 lat wydarzy nam się powódź, epidemia, wojna za naszą wschodnią granicą? Rzeczywiście ma to sens i ten audyt powinien nawet nadążać.
My jako ludzie się zmieniamy. Mamy coraz doskonalsze narzędzia, uczymy się korzystać z różnych rozwiązań elektronicznych, sztuczna inteligencja to w tej chwili nas otacza i w związku z tym organizacje muszą się zmienić, więc wszystko to, co się dzieje w organizacji, też musi się zmieniać. A ponieważ i w kontroli wewnętrznej, i w audycie, i w audycie zewnętrznym, i w audycie wewnętrznym pracują osoby, które mają świadomość tego, że ich rola w organizacji jest ważna, więc one się dokształcają, rozwijają i to powoduje, że też właśnie inicjują te zmiany.
Powiedziała Pani chyba gdzieś na początku naszego podcastu, że coraz częściej firmy, które nawet nie mają takiego obowiązku, mają audyty, zatrudniają audytorów. Co taka firma zyskuje, gdy po pierwsze ma kontrolę wewnętrzną, ale po drugie, gdy ta kontrola wewnętrzna jest dobrze ułożona?
Znaczy, po pierwsze, kontrola wewnętrzna musi być w każdej firmie. Tak? Tutaj patrzymy, musimy rozdzielić, że kontrola wewnętrzna to jest zbiór mechanizmów, procesów, które towarzyszą każdej działalności. Kontrola wewnętrzna to jest, my często sobie tego nie uświadamiamy, ale spojrzenie na to, czy ja dobrze wykonałam jakąś czynność. Więc Procesy kontroli wewnętrznej muszą być. Natomiast ten audyt wewnętrzny, który się dodatkowo zaczyna pojawiać, przede wszystkim pojawia się w takim wymiarze spojrzenia z boku, tak?
No tak, bo powinniśmy rozgraniczyć audyt od kontroli wewnętrznej, tak?
Tak, audyt, kontrola wewnętrzna towarzyszy jednostce.
Od tego powinniśmy zacząć.
Ona oczywiście też może być wykonywana w sposób tak zwany funkcjonalny, bo najlepszym przykładem, chyba wszyscy kojarzymy, kontroli jest takiej funkcjonalnej, kontroli, przepraszam, instytucjonalnej jest najwyższa organizacja, działalność, którą prowadzi Najwyższa Izba Kontroli, czy Regionalne Izby Obrachunkowe. Natomiast patrząc tak z perspektywy jakiegokolwiek podmiotu, kontrola wewnętrzna musi istnieć. Tak? My ją kojarzymy najczęściej z rachunkowością, z funkcją sprawozdawczą, ale jak spojrzymy na to, że w produkcji mamy potrzebę sprawdzenia jakości i tego, co jest wkładane na taśmie produkcyjnej, tego, co z tej taśmy produkcyjnej wychodzi. Mamy w funkcjach sprzedażowych kontrolę weryfikowania tego, w jaki sposób są udzielane rabaty, w jaki sposób jest prowadzona sprzedaż. Mamy kontrolę musimy mieć kontrolę nad tym, jak wygląda dostęp do zasobów informatycznych, jak wyglądają chociażby kwestie związane z zastępstwami pracowników, którzy odchodzą z pracy, idą na urlopy. To są wszystko takie obszary, gdzie ta kontrola wewnętrzna funkcjonuje bardzo często w sposób taki nieuświadomiony. A oczywiście im większa organizacja albo organizacja, która podlega pod jakieś szczególne wymogi, mam tutaj na myśli chociażby jednostki sektora finansów publicznych, to musi przybierać to formę taką bardziej sformalizowaną, zinstytucjonalizowaną. Natomiast audyt wewnętrzny to jest coś innego. To jest takie spojrzenie doradcze z boku. I tutaj czy on jest realizowany wewnętrznymi siłami, to znaczy jest komórka audytu wewnętrznego, bo jednostka albo ma taki wymóg, tak jak w przypadku szeregu jednostek sektora finansów publicznych albo spółek giełdowych tak jest, żeby ten audyt wewnętrzny funkcjonował, czy decyduje się na to samodzielnie, bo na przykład już procesy, które realizuje, są procesami, gdzie wymagane jest takie spojrzenie z boku, wymagana jest, istnieje wewnętrzna potrzeba właśnie takiego ogarnięcia całościowego i doradzenia zarządowi, jakie obszary powinny być udoskonalone, jak one powinny funkcjonować. Więc tak musimy patrzeć na audyt wewnętrzny. I przede wszystkim właśnie organizacje, w których są realizowane te funkcje audytu wewnętrznego, uzyskują spokój. Pewność, że z taką profesjonalną wiedzą, pewność, że z profesjonalnym podejściem ktoś dodatkowo patrzy na, to często są duże zespoły ludzi, patrzy na to, co się dzieje w poszczególnych kawałkach, w poszczególnych obszarach działalności podmiotu i kierownik jednostki uzyskuje takiego wewnętrznego doradcę, tak jak też powiedziałam czasami, a właściwie teraz coraz częściej inicjatora zmian, tak, udoskonalania różnych procesów.
Czy w swojej karierze zawodowej miała Pani taką sytuację, że W trakcie jakiejś kontroli coś Pani takiego dojrzała, że przyszło Pani złapać się za głowę i pomyśleć, jak do tego doszło?
<laughs> O, bardzo często.
Czy raczej
Bardzo często. To znaczy, chyba takie niespodzianki są, takie ja mam bynajmniej doświadczenie, w podmiotach trochę mniejszych. W podmiotach takich, które na przykład bardzo szybko urosły. Czyli był pomysł na mały rodzinny biznes, ten pomysł chwycił i poszliśmy na fali, tak? A potem zapomnieliśmy, że potrzeba jednak budować procesy, budować pewną powtarzalność, no i stanęliśmy przed jakąś ścianą, więc takie sytuacje się zdarzają. Ale od tego też jest osoba, która jest audytorem. Czy właśnie tutaj audytorem wewnętrznym, bo też były takie sytuacje, że właśnie w takiej roli występowaliśmy z zespołem, czy tu przy okazji badania sprawozdań finansowych, bo to też nie padło w naszej rozmowie, jest pewien kawałek audytu, ten audyt jako czynności rewizji finansowej. Jest od tego, żeby podpowiedzieć, tak, w jakim kierunku, co trzeba zmienić, w jakim kierunku pójść, żeby to zadziałało. Oczywiście tutaj trzeba pamiętać, że trzeba działać również w granicach prawa, bo w zależności od tego, jaki audyt jest wykonywany i w jakiej jednostce, to też musimy pamiętać, że mamy pewne reguły prawne i tego się trzeba trzymać.
co chciałaby Pani przekazać kandydatom, osobom zainteresowanym studiami audyt i kontrola wewnętrzna? Gdyby Pani miała tak sobie wyobrazić takie trzy słowa do kandydata, kandydatki, który jeszcze się waha, czy przyjść na te studia, czy nie. Co można by było powiedzieć? Jak zachęcić?
<laughs> Z punktu widzenia merytorycznego ogromna dawka wiedzy, tak? Takiej wiedzy bardzo, bardzo praktycznej. To, co podzielę się, to co od wielu lat mówią uczestnicy, słuchacze studiów po ich zakończeniu, to też możliwość spotkania fajnych ludzi. I tutaj nie mówię tylko o kadrze osób, które prowadzą zajęcia, ale słuchacze, którzy przychodzą, oni ze sobą utrzymują kontakt, oni ze sobą się spotykają, oni później przez często wiele, wiele lat wymieniają się informacjami, także na takiej właśnie niwie, nie tylko zawodowej, ale prywatnej. Więc w czasie tych studiów jest taka okazja, żeby naprawdę zacieśnić, poznać fajnych ludzi i zacieśnić takie więzy z osobami zajmującymi się tymi tematami z całej Polski. Bo tutaj, proszę Państwa, zajęcia odbywają się u nas stacjonarnie, ale przyjeżdżają osoby i z Kołobrzegu, i spod Poznania, i nie tylko z okolic Warszawy, i z samej Warszawy, więc jest też okazja do tego, żeby naprawdę poznać bardzo fajnych, wartościowych ludzi.
Moim i Państwa gościem dzisiaj dr Katarzyna Trzpioła, wykładowczyni, specjalistka od rachunkowości, finansów, ale także audytu i kontroli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.